To jest głodomor mały. Mam wrażenie, że one są usypane.
Tinfo Abdul Abdul Aziz.
Asfaltu tutaj nie ma. I już jesteśmy w mieście. Jechali, jechali i dojechali.
Ale marzenie się spełniło. Jesteśmy na e, mini pustyni.
No tak, to się zgadza. Mini, mini. Po środku pustkowia.
Ale i tak jest zajebiście.
Tam jest zaparkowany samochód na dole. Pan już do nas idzie z wielbłądem.
No ale teraz jak się wytłumaczysz, że my nie chcemy, nie?
Właśnie.
Oj, to ciężko, ciężko w tym kraju.
Okej, idziemy na górę zobaczyć. Co po drugiej stronie wydm widać.
Wiecie, jak się ciężko chodzi po wydmach? Nie? To nie jest takie proste.
Bardzo, bardzo ciężko. Okej. Koniec sapania. Okej. Co jest za górką? Mam wrażenie, że one są usypane.
A wiesz, że one powinny być chronione tak naprawdę.
Tak?
No wiesz.
Ciekawe przed, przed kim. <laughs>
Jezu. Ale będę miała piasku wszędzie.
No. Nie chcesz być na dworzu?
Ona chce jeść. Ale co? Misiu, co ty byś chciała? Co ty byś chciała? Co byś chciała? No co?
To jest głodomor mały. Już, już, już do środka idziesz, już.
To żeśmy sobie poskakali. <laughs> Słuchajcie, przejechaliśmy przepiękną y, doliną, krainą górzystą. Po raz pierwszy zobaczyliśmy taką prawdziwą Afrykę. Tutaj wszystko jest takie samo. Domy, ludzie, pustynia.
Tylko coraz mniej.
Tylko coraz mniej. Natomiast przepiękna Dolina Draa i dojechaliśmy do pustyni, pustyni Zagora, a dokładnie do wydm pustynnych, ponieważ to, co nas otacza, to jest taki naprawdę znikomy procent.
Właśnie.
Nie ma Sahary w Maroku takiej prawdziwej. Są głównie pustynie kamieniste albo pustkowia pustynne. Natomiast właśnie to, co podoba się turystom, to są wydmy. A my z racji tego, że nie chcemy jechać żadną karawaną, zależało nam, żeby postawić kropka przy samej wydmie, znaleźliśmy właśnie to miejsce. No i nam się podoba, tylko no cóż mówić, to nie jest pustynia.
Właśnie. Wygląda tak, pewnie wygląda tak na zdjęciach, jak będziecie sprawdzać to miejsce, ale to nie jest pustynia, to są po prostu wydmy.
No ale naprawdę instagramowe focie można zrobić.
Ładnie jest, naprawdę jest ładnie. Buty już mamy pełne piachu.
Nie tylko buty.
Eee, <laughs> no niektórzy mają włosy, niektórzy brodę.
Ja bym podała coś jeszcze, ale to tam kiedy indziej. Tak będziemy nocne odcinki kręcić.
Właśnie, jak wiecie, jest zima, w nocy jest zimno, teraz już się zrobiło troszeczkę chłodniej. My będziemy uciekać do auta i zostajemy tutaj na noc.
I o ile nie wypędzą nas tubylcy jeżdżący po wydmach, o ile spróbujemy się przespać.
Właśnie. Do zobaczenia rano. No dobrze, no co? Słuchajcie, no prze, e, przespaliśmy pięknie noc, było cicho, spokojnie.
Była taka cisza, że aż było głośno.
Oczywiście jak przyjedziecie, będą przychodzili tubylcy i proponowali jedzonko, herbatkę i tak dalej. I my właśnie teraz udajemy się na takie spotkanie.
Czyli odwiedzimy takie miejsce, gdzie berberzy, czyli taki koczowniczy lud Afryki, słynący z pasania wielbłądów, żyje na pustyniach, albo żył na pustyniach kiedyś. I idziemy na whisky, na Berber Whisky. I zaraz zobaczycie, co to jest.
Berber Whisky i na tadzika.
I na tadzika, tak.
Miejmy nadzieję, że pozwoli pan filmować. Może nie wszystko, ale chociaż troszeczkę. I zobaczymy coś więcej. I wy też zobaczycie.
No właśnie.
Także idziemy.
E, Kropek został tam. O, niech się trzyma na wydmach, żeby go nie zasypało. A my idziemy tam.
Ja bym poszła tam, gdzie ludzie.
Jak przyjechali. No ale to może nie być jego namiot, kochanie.
Kochanie, ale to za różnica, który namiot.
Ale umawiałem się z nim, tak? Powiedziałem, że do niego przyjdziemy.
I on powiedział, że tu, czy że tu.
Powiedział, że tutaj.
To dlaczego wszyscy są tam?
Weź wytłumacz kobiecie. Aha, co możemy wam pokazać na wejściu? Zobaczcie. <laughs> Tak wygląda <laughs> ślad kopyta wielbłąda.
Kopyto. Teraz będziesz mówił nie motyla noga, tylko kopyta wielbłąda. Nie, twój.
Nie.
Kopyta wielbłąda.
No, co? Tak. Będziemy rozmawiać z panem po, trochę po angielsku, trochę po polsku, ponieważ pan rozmawia tylko po francusku, a my nie rozmawiamy po francusku. Ale to już mówiliśmy wcześniej.
Teraz trzeba chyba zejść z grupy, nie?
Take shoes?
Yeah, no problem. Yeah, no problem, no problem.
Okay. I tutaj będziemy teraz siedzieć sobie. Kochanie, gdzie siedzimy? Na skórkach? No problem. Proszę bardzo, można sobie wypożyczyć deskę do zjeżdżania na sandboardzie. Co bardzo <laughs> rzuciło mi się w oczy, zobaczcie. Mają tutaj też panele słoneczne. No ale zobaczcie, takie malowidła, co? Na chustach. Ciekawe. To takie płótno jest, nie chust, tylko płótno jest, o. O, zobaczcie, tam są te chłopaki z gerbami. No i będziemy teraz czekać. Znając życie, nie można się z nimi umawiać na daną godzinę, bo to nie przejdzie. Albo jest wschód, zachód, albo jest <laughs> południe. Tak, ten niebieski.
To jest specjalny kolor, który jest...
No taki normalny kolor. Dla mnie zwykły niebieski.
A, a myślisz, że kto, jak ludzie na... na tym?
Zobaczcie, gdzie jest kamperek nasz. Nie wiem, czy to widać, ale przyjechał nowy jeszcze tam. Fajnie, pewnie będzie spał. Mogłem zostawić kurtkę tam.
No właśnie zostawiam. Który
Nie wiem, który, Aga.
ponieważ już chcemy jechać.
Hi. On też ma dobry telefon. Aga też.
Is the chef.
Chef.
Yeah.
I'm the boss.
Boss. Is the boss.
Chef. Chef.
Boss de la famille.
Okej.
A, okej, okej.
Okej. Okej. Okej. Tranquilo, tranquilo.
Yes. Relax.
Relax, relax, Max.
Relax, Max.
Mm. Is the, Ma, uh, Mamadou.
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 A ten?
Uh, Airi.
Airi.
Okej, Mamadou.
Mamadou.
I, I see they have the clips.
Yeah, cliff from uh, Registeration.
Registration? Okej. No proszę bardzo, każdy ma numer nabity.
Tak, ale bardzo cierpliwe i spokojne zwierzęta.
Jak dziwnie ma nogi poskładane ten jeden i drugi.
Wszystkie tak mają.
No właśnie, tak jakoś dziwnie, nie?
Tak dziwnie. Ale ty burczysz.
No.
Okej, ty burczysz.
W brzuchu mu burczy, ja już ci mówiłem wcześniej.
Świetne są, nie?
Mhm. trzynaście lat Aga ten ma.
يلا ويسكي بربر.
Jest whisky berber, yeah. Y, kochanie, chodź, idziemy na łychę. Whisky berber. Okej.
Good sleeping here.
Jest.
الحمد لله. Tranquille.
Berber whisky to nic innego jak...
Berber whisky.
Berber whisky to nic innego jak Sahara.
Mm. Sahara Tinfu. Sahara Tinfu.
Nie.
Berber.
Berber.
Yeah. Whisky Berber.
Whisky berber. To nic innego jak miętowa herbata, która jest zaparzana ze prawdziwej mięty.
Tinfu. Tinfu. Whisky Berber. Tinfu. Abdul. Abdul Aziz.
Pan mówi, że nas wita.
Welcome. Welcome.
<laughs> Chyba nic nie powiem teraz. Ona ma specjalną metodę naparzania i specjalnie jest y, powietrzana również. Najczęściej jest bardzo słodka i nie wiem, jaką on przyniósł tak naprawdę.
Mówiłem, że bez cukru.
بسم الله.
Thank you.
Yeah, thank you.
مزدنا سكر.
No cukier, no, no.
مي دريكن سكر.
Yes, okay.
Okej. Nie wiem, czy mam... E...
صحة.
Saha.
Saha.
صحة.
Saha. Mocna, aromatyczna, ale
Mm, bardzo mocna. Very strong.
Bien.
yeah.
Biał.
Good.
Good.
Ale chyba cukier byśmy wzięli, co?
Mm.
No teraz za późno.
No ja wiem.
Trochę gorzka, bo myśleliśmy, że nie, z cukrem będzie bardziej słodka. Ale wbrew pozorom taka właśnie herbata, pita ciepła, ma własności ochładzające organizm. Więc o dziwo pijemy coś ciepłego, a nasz organizm się ochładza.
Jak weźmiecie bez cukru, to następnym razem już weźmiecie na pewno z cukrem.
Teraz szybko wypiję, żeby się...
Mhm. Okej. Czy zamienimy się nasze auto na twoje dwa wielbłądy?
Ouais.
Czekaj.
Ou on échange notre voiture contre tes deux chameaux.
Oui.
<laughs>
Oui. Yeah. Mm. Yeah.
No co, zamówiliśmy. Będzie z baraninką. Napiliśmy się whisky. Będziemy wracać chwiejnym krokiem do samochodu i czekać na jedzonko.
Tak, i mamy tu przyjść wieczorem, ponieważ tu się okazuje, że to nie jest tak, że jak chcesz, to masz. Tutaj czas płynie zupełnie inaczej.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Także będziemy musieli jeszcze raz się pofatygować do pana właśnie do, na kolację.
Zgadza się. Do namiotu.
Do namiotu.
Słuchajcie, kiedy wychodziliśmy z samochodu, szliśmy na spotkanie z Berberem, to byliśmy przekonani, że coś zjemy. Ja jestem mega głodny. Musimy czekać do dziewiętnastej. Żeby zaspokoić głód, zjemy sobie jabłka. Tak wygląda nasz tadżin. Okej, musimy się tym zaspokoić na razie. Podejście numer dwa do tadzika.
Zimno się zrobiło na tej pustyni.
Zimno się zrobiło, ale tak jest zimą na pustyni. Mam nadzieję, że tadzik będzie gorący. Nie zmarzniemy w namiocie.
No i mam nadzieję, że będzie zjadliwy, nie? Bo jak nam dadzą jakiegoś starego barana, to ciekawe, co to będzie.
Na pewno nie będziemy kolorować. Mówimy tak jak jest i tak jak smakuje.
Welcome.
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 We make here.
Okay.
Okay.
But after you have some uh, people here.
Oh,
Here is good.
All right.
In the side?
I think inside, yeah.
Here? In the here and here.
inside.
Huh?
Inside.
The same?
Inside, yeah.
Yes, yes.
Yes, okay.
Thank you so much.
Okay.
Okay.
We can take the
Yeah, we choose, yeah, no problem.
Proszę bardzo. Mm. Przygotowane dla nas wieczerza.
Ma usiąść na tych poduszkach?
No, ja nie wiem, czy mi brzuch pozwoli na to, żebym tak swobodnie usiadł. Okej, dobra.
Good. Then.
Nie.
Thank you. You. Należy. A ile mają piasku?
Szarachma? Tak?
No. Ale ten, nie? Robiony.
Nie, nie mają piasku, nie gadaj.
Tylko co nas nie zabije, to nas wzmocni.
Wiem, wiem. Okej. Jest pięć po. Słyszeliśmy, że yy, zawsze mają czas. Zobaczymy.
Nie, bo tutaj liczy się pięć trybów życia. Tak według tego, według Koranu.
Jaki?
Czyli tak jak nawołuje, kto nawołuje? Muzuin, Mazuin,
Okej. Damy napis.
pięć razy dziennie. Oznacza to właśnie wczesny poranek, poranek, obiad, popołudnie i no one są ręcznie robione. W ogóle ten region, w którym jesteśmy, słynie z ceramiki właśnie, który jest na ten, na, na, robiony na ten spita.
No.
Jestem szczęśliwa. Co to jest tadżin albo tajin? To jest gulasz, który jest na bazie mięsa i albo jest to baranie, jagnięcina, albo nawet kurczak, z, oczywiście z warzywami, czyli najczęściej cukinia, marchewka, bo oni tutaj najwięcej tego jedzą, i pomidorów.
Mm. No. Kabaczek też. Mhm.
I niektórzy, niektórzy, a w ogóle to w Maroku mówi się, że nie ma jednego tajczynu, że co kucharz, to jego fantazja.
Jest inny. No wiadomo, wiadomo.
I czasami są podawane. O, tak wygląda super.
No jeszcze skwierczy.
Bon appétit.
Yeah, thank you.
Thank you so much.
No zdecydowanie.
Because no whiskey.
No.
No
Whiskey.
No, no.
whiskey, no.
No drink vino, no.
No.
No drink vino, no whiskey, no.
Bon.
<laughs> Bon
Yalla, bon appétit.
Yeah, thank you.
appetit.
Okej, kartofle, tak? Kochanie, nałożyć ci?
No nie wygląda to trochę tak jak myślałam. Nie, ja sobie nałożę.
Tak?
Tak. Wygląda trochę inaczej niż to, co widziałam na tym.
Proszę bardzo.
Natomiast warzyw wygląda jak to, co żeśmy jedli poprzedni.
Z kartoflami.
Chciałabym się dogrzebać tutaj do mięcha.
Mhm.
No i?
Bez przyprawy.
Bez przypraw.
Jakiejkolwiek.
Nie gadaj.
Mało soli. Albo ja nie mam smaku. E, słuchaj, słuchajcie, zapłaciliśmy za to mm, dwieście pięćdziesiąt.
Znaczy przepłaciliśmy, ustalmy.
Na pewno, ale chodziło o to, żeby chłopak sobie zarobił.
<laughs>
Dlatego też się nie kłóciłem o jakąś tam cenę. Chociaż powinienem.
Ale spodziewałam się czegoś innego. Spodziewałam się, że on będzie ciemny. Bardziej taki z... Mm, będzie miał na przykład jakieś daktyle w środku albo yy, na przykład te rodzynki, cynamon. A tutaj niestety na kościach jest, chociaż może to wyostrza smak, no. Trudno powiedzieć. Ale tak, ziemniaki gotowane w wywarze z kości. Tak można to pokrótce powiedzieć.
Mhm.
I przypuszczam, że źle trafiliśmy. Myślę, że trzeba mu dać będzie szansę w jakimś innym miejscu po prostu. To, co jest u na wierzchu, to co to jest? To jest kolendra.
Ale Naprawdę, jeśli chodzi o mięso, nie przyprawione nic.
Nic zapewne.
Tamten już był lepiej przyprawiony.
Mhm, mhm. Także słuchajcie, przyjdzie nam jeszcze szukać prawdziwego Tadżina. Miejmy nadzieję, że w Marrakeszu uda nam się trafić na taki prawdziwy, że powiemy, słuchajcie, to jest to. Bo wierzę, że taki istnieje. Prawda?
A jak na razie
Nie, nie.
musimy to zjeść, to co żeśmy zamówili.
Musimy to, co jest, bo jesteśmy tacy głodni. Ale nie, to absolutnie nie jest Tadżin. To jest w ogóle, to nie jest, nie stało koło tego.
No, to fakt. Słuchajcie,
Po dobrej zupce, <laughs> nie mającej nic wspólnego z tadżinem, zabraliśmy chleb na śniadanie, no i banany z plantacji.
zgadza się. Zgadza się.
I co? Średnio, no ale pan był miły.
Średnio.
No, musimy naprawdę y, popytać się lokalsów i ludzi, którzy się znają, gdzie zjeść dobrze w Marrakeszu, bo ja już się więcej nie dam wrobić.
No, zgadza się. Cena była dosyć wygórowana, bo było dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt dirhamów plus do tego.
Ale to nie był gulasz, tylko to był wywar z kości.
No, zgadza się.
No, a to powinien być gulasz. No, ale niestety.
No nic. Trudno.
Za to księżyc jest piękny i okoliczności przy-, przyrody też.
No, pięknie jest. <laughs> Dobra. Idziemy już spać. Dobranoc. Widzimy się jutro. <laughs> Witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj będziemy już opuszczać Saharę i jedziemy w stronę Marrakeszu. Noc była spokojna. Dzisiaj chyba nawet jest cieplej niż wczoraj. Nie zasypało nas piaskiem. Wydmy nadal tutaj są. No dobrze, będziemy jechać dalej, opuścimy to pustkowie. Chociaż było fajnie, cicho i spokojnie. Lecimy w drogę. Zobaczcie, tak wygląda droga asfaltowa w Afryce. Asfaltu tutaj nie ma. Praktycznie same kamienie.
Ej, no nie wierzę. Jest niemożliwe. Myślisz, że to ten kabel to nie było to?
Znowu jest to samo?
No.
Weź jeszcze raz.
Nie mogę odpalić. Oh, fuck.
Ja pierdzielę.